Dzień dobry Państwu. Witam na kanale Iceberg Trading. Ja się nazywam Patryk Chyła i w tym krótkim wideo chciałbym z Państwem porozmawiać o spółce Tesla, a właściwie o książce, którą napisałem na ten temat. Jak rozgrywać akcje Tesla? Kompletna strategia daytradingowa w praktyce. To książka mojego autorstwa, którą udostępniam Państwu za darmo. W środku znajdziecie Państwo szczegóły mojej filozofii gry na giełdzie, a przede wszystkim analizę ośmiu miesięcy badań nad jedną określoną strategią, którą dokładnie opisuję. Prostą strategią, która wsparta odpowiednimi narzędziami dała zarobić pieniądze i wykazała solidną statystykę, nawet w tak trudnym giełdowym rynku, z którym mieliśmy do czynienia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Opis, wytyczne, możliwe scenariusze, przykłady realnych zagrań, analiza. Końcowy wynik nie jest przypadkowy, a podparty statystyką, bo jeśli statystyka nie stoi po Twojej stronie, to na rynku giełdowym nie zarobisz. Aby pobrać publikację Jak rozgrywać akcje Tesla, kompletna strategia daytradingowa w praktyce, wystarczy zarejestrować się w formularzu kontaktowym na stronie t s l a myślnik ebook kropka p l i w mailu zwrotnym przyjdzie do Państwa link do pobrania publikacji na własny użytek. Podstawowy priorytet każdego tradera to zarabianie pieniędzy, regularnie i w długim terminie. Jednorazowi milionerzy szybko tracą swoje depozyty, a to nie jest książka dla tych, którzy chcą szybko i łatwo zarobić. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku postanowiłem zrobić eksperyment. Przez osiem miesięcy uzbierałem wystarczającą ilość danych, co pozwoliło mi sporządzić najpierw publikację dla studentów tradingu, a potem książkę dla Państwa. To właśnie statystyka stała się katalizatorem, który zachęcił mnie do opisania szerzej mojego badania. Najlepiej jak potrafiłem. Książkę podzieliłem na dziewięć rozdziałów. W pierwszej części starałem się opisać moją filozofię tradingu, precyzyjnie opisać parametry i założenia strategii. W dalszych rozdziałach dużo miejsca poświęcam na zagadnieniom tape readingu i stop lossom. Rozdział siódmy jest tutaj najbardziej praktyczny, ponieważ dokładnie przedstawia schematy rozegrania pozycji. Pokazuję także realny przykład z nagrań, które udało mi się sporządzić w trakcie pisania książki. Ostatnie rozdziały poświęciłem omówieniu statystyki i wnioskom. Tesla to jedna z najpopularniejszych spółek notowanych na giełdzie Nasdaq, głównie za sprawą kontrowersyjnego miliardera Elona Muska, który od lat pielęgnuje niekonwencjonalny marketing firmy. Logo Tesli pojawia się niemal w każdej reklamie giełdowego brokera, silnie zorientowanego na klienta detalicznego. Akcje Tesla są wabikiem dla drobnych spekulantów szukających ponadprzeciętnej zmienności i emocji.
Ponad osiemdziesiąt procent z nich w niedługim okresie straci swoje pieniądze, bo przecież nie mają szans. Brokerzy to doskonale wiedzą i tak się to kręci już od wielu lat. Innymi słowy, żeby mieć jakiekolwiek szanse w krótkoterminowej spekulacji na akcjach Tesla, potrzeba czegoś więcej niż aplikacji w telefonie, laptopa na kolanach, kolorowej platformy od brokera, średnich kroczących czy poziomów Fibonacciego. I o tym właśnie jest publikacja, którą chciałbym Państwu serdecznie polecić. E-booka Jak rozgrywać akcje Tesla, kompletna strategia daytradingowa w praktyce możecie Państwo pobrać już teraz ze strony t s l a myślnik ebook kropka p l. Na koniec pragnę Państwa zaprosić na social media Iceberg Trading, w tym na kanał YouTube. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę przyjemnej lektury i do usłyszenia w kolejnym wideo.